Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i witam was w osiemnastym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Demon's Souls. Na samym początku naprawimy, albo właściwie może sprawdzę, czy mogę ulepszyć y, swój ekwipunek oczywiście.
I can forge weapons for you for a fair price.
Zanim naprawię, zobaczymy, czy może możemy już ulepszyć naszą tarczę. E, nie możemy, nie możemy. Brakuje cały czas tych kamieni i myślę, że już jej nie będziemy ulepszać. W takim razie naprawmy ekwipunek, który wcale aż tak mocno nie jest uszkodzony. Myślałem, że będzie troszeczkę bardziej, no ale nie narzekam z tego powodu oczywiście, będę miał więcej dusz dla siebie.
You come back alive.
No i lecimy na eksplorację już ostatniego kraja, ostatniego Archstone'a, ostatniej krainy, e, jaką jest Valley of the Leafman. Tak właśnie się prezentuje moja tendencja i to tłumaczy, dlaczego w Boletarii nie mam Pure White Tendency, czyli, czyli tej, że mi świeci, tylko mam już prawie najgorszą. <laughs> Nieważne. Dobra, przenosimy się w takim razie. E, I co mogę powiedzieć o tej krainie? Jest ona, jak dla mnie, wybaczcie, ale znowu muszę znaleźć odpowiednik do Dark Souls. Jest ona dla mnie kopią autentycznie Blighttown z Dark Souls. To jest takie blighttown dwa zero, naprawdę, to jest dla mnie identyczne. Przeciwnicy tak samo denerwujący, bagna, takie miasta z desek, zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Wszędzie można spaść, nienawidzę tej krainy, spadki F P S-ów również się tutaj zdarzają, ale to jest jedna z, jedyna chyba kraina z serii Souls, w której mamy coś, coś jakby... Yy, o, skarb. Coś na kształt deszczu. Tak, mimo że to jest jaskinia, tutaj pada deszcz. A propos też deszczu, yy, w Dark Souls dwa podobno mają być zmienne warunki pogodowe. Wyobraźcie sobie, walczymy z epickim bossem, nagle się pojawiają chmury, jest burza i pada deszcz. To by było naprawdę niesamowite, lub padający śnieg. Ale to są oczywiście tylko pogłoski i plotki. Zobaczymy, mam nadzieję, że jakiś gameplay z Dark Souls dwa niedługo się ukaże. A my teraz już skupmy się troszeczkę bardziej może na Demon's Souls, a nie na Dark Souls, ponieważ gramy właśnie w Demon's Soulsa. <laughs> Okej. <clears throat> W takim razie, wybaczcie mi. Zaczynamy już teraz komentować to, co się tutaj będzie działo podczas naszej wyprawy. Zobaczcie, jak tutaj trzeba naprawdę uważać. Ja tutaj będę... O, mamy nowego przeciwnika. Ja tutaj... Jezu, właśnie! Chciałem powiedzieć, że trzeba bardzo uważać, jeśli chodzi, bo może łatwo spaść. Zobaczcie, tam już jakbyśmy spadli, to byśmy również y, umarli z tego, co się orientuję, ponieważ tam już jest taki spadek, tak samo jak właśnie tutaj. Dlatego to jest taka lokacja, którą będę przechodzić, myślę, że długo, ale dlatego, żeby po prostu nie zginąć. Dobra, mamy pierwszy skarb, dusze jakieś, no to nie jest za bardzo istotne. Dobra, nie szalejmy tutaj. Jezu, Jezu!
Bardziej, że oni mają takie dosyć długie tutaj broni niektórzy i mogliby nas dźgnąć i zrzucić również. Czego wolałbym uniknąć? Czy my tam możemy iść? Nie, no stamtąd przeszliśmy, więc idziemy tutaj teraz. Eee, tak samo jak w Blighttown. Znaczy, ta lokacja może jest trochę mniejsza niż Blighttown, ale jest bardzo podobna. Dzięki temu, że jest mniejsza, to nie ma aż takich spadków w F P S-ach, w płynności w grze, ale występują one nagminnie. Ale jest tutaj coś, czego nie ma w Blighttown. Chyba. Chyba że zapomniałem. Przeciwnicy wstają z martwych. Dokładnie. Mamy jakieś ciało na ziemi, przechodzimy sobie ob... A, nie możemy zjeżdżać po drabinie, zapomniałem. <laughs> To bardzo mówię o Dark Soulsie i zapominam. Mamy jakieś ciało na ziemi, jakiegoś przeciwnika. Myślimy, że po prostu nie żyje. Przechodzimy sobie obok, niewzruszeni, a nagle to ciało okazuje się, że tak naprawdę yy, wstaje. Wstaje, ponieważ koleś, yy, przeciwnik demon udawał, że nie żyje. My przeszliśmy dalej, nas przekuwa od tyłu, giniemy albo spadamy gdzieś w przepaść czy coś. Więc naprawdę tutaj jest strasznie niebezpiecznie. Czy my tam możemy sobie teraz przeskoczyć? Myślę, że tak. Okej. Dodatkowo mamy tutaj również yy, takich przeciwników, których niedługo zobaczycie. Te insekty latające, dokładnie te same. Nawet nie wiem, czy one identycznie nie wyglądają, bo im się za bardzo nie przyglądałem na Dark Souls, dlatego nie będę miał porównania. Ale identycznie wyglądają, plują do nas jakimś gównem, są w stanie nas zatruć, no właśnie, trucizną. I zresztą zobaczycie to sami, nie wiem, czy w tej części Blighttown, no już chciałem powiedzieć, <laughs> Valley of the Defilement, czy w tej następnej, dopiero w tym, co będzie w następnym odcinku. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Dobra, tu już schodzimy troszeczkę niżej. Jezu! No właśnie, dlatego trzeba uważać, bo można spaść. On tutaj miał szczęście, że to nie było jakiejś przepaści, ale ogólnie tutaj o upadek zawsze jest łatwo i nie jest naprawdę trudno. Jezu! Już myślałem, że zabiję go. Ta animacja mi się skończyła, nie wiadomo dlaczego. Dobrze. Mamy most. Tutaj na mostach właśnie trzeba uważać, bo zobaczcie, wiedziałem, tutaj było jakieś truchło, no i oczywiście wstało. I właśnie to była taka sytuacja, że od tyłu by nas zaatakował i mielibyśmy problem. A tam już yy, niedługo będzie nas czekać podobny motyw. Zobaczę, czy nikogo nie ma? Nie. Z takim mostem, tylko że przed nami będzie zdecydowanie bardziej potężny przeciwnik niż yy, tym razem, więc to by było bardzo niebezpieczne. O! Kolejne jakieś truposze wstają z martwych. Nie pozwólmy im na to oczywiście. Ten tutaj wpada w furię jakąś, nie wiadomo dlaczego. Mhm, tutaj dziury jakieś, więc sobie przejdźmy może spokojnie tędy. Zejdziemy sobie po drabince. Mhm, czy możemy jakoś tutaj uderzyć go? Nie, nie wydaje mi się. Dobra, no to schodzimy. Szkoda, że nie ma takiej możliwości, tak jak w Dark Souls, no ale trudno. O, ładnie, ściąłem ich z dwóch stron, mimo że uderzyłem tylko w jedną. Okej. Okay. Użyjmy tej sobie słabszą trawę, może na tym ustawię. Szczerze mówiąc, ten Half Moon może się przydać na właśnie takie małe obrażenia, jak tym razem mamy. I mogę dać im się uderzać w taki prosty sposób. To jest strata życia i traw.
Dobra. Ja myślę, że te trawy, które posiadam, już mi tak wystarczą do końca całej gry. Mm, ale no to nie znaczy, że mogę sobie pozwolić na jakieś marnotrawstwo, bo to zbierałem je, no i powinienem to uszanować, bo jeśli bym tego nie zrobił, to by mi się w końcu skończyły, gdybym po każdym ataku się najlepszymi leczył. Co my tutaj mamy? Nic. Aha, tutaj również w tej lokacji będziemy mieli szczury. Tak samo jak w Dark Souls, tylko takie mniejsze, nie takie giganty. Tak więc w tej lokacji naprawdę jest masa podobieństw, jeśli chodzi o te dwie produkcje. O, kolejny wstaje. Jezu, Jezu. Dobra, w sianie. Nie pytam, co wy tam robiliście we dwójkę. <laughs> Pozwolę sobie tego nie skomentować. Zostawię was tutaj w spokoju, tylko wyzbieram skarby. Dobra, już możemy lecieć dalej. Tak, możemy lecieć. O, tu mamy most. I one by chyba z siana wyszły nam tutaj, czy coś, nieważne. Tu mamy takie kolejne stwory nowe. Takie, ja to nazywam kleszcze, ponieważ jeśli je trafimy, to z nich wylatuje sporo krwi. Mhm. Jakieś one tutaj trudne nie są, chociaż jeśli je zabijamy, to mogą chyba one nas zatruć. Yy, no trucizną, jak można łatwo się domyśleć, dlatego trzeba na nie uważać. Czy to jest kleszcz? Nie, to jest po prostu trup kleszcza. O, prawie N P C uderzyłem. <laughs> Okej, to pogadajmy sobie.
Won't you buy something? My poor child is hungry.
I jeśli przechodzicie grę równo ze mną, to polecam wam w tym oto miejscu kupić sobie e, ten oto lotus, ten biały, najwięcej jak tylko możecie. On leczy z takiego jakby odpowiednika toksika z Dark Souls,
Finished already? My little one is a growing boy. Please be generous.
czyli takiej jakby potężnej trucizny, która nam zbyt szybko nie odpuści. Dodatkowo chyba mniej się leczymy, a tutaj właśnie mamy szczury. A propos tej, odpo- tego odpowiednika toksika, to to się nazywa plaga na polski i to będzie nam towarzyszyła ta plaga w następnym odcinku. Więc zapraszam do oglądania, oczywiście już na zapas mówię, następnego odcinka. I tam mamy na dwunastej. O Jezu! Co to za jakieś kamienie? Jakaś zasadzka. Na dwunastej mamy nowy typ przeciwników. Właściwie takiego normalnego moba, tylko takiego w wersji na sterydach, takiego giganta. To jest przepaść? Nie, możemy sobie przejść. Trzeba na nich naprawdę uważać, zobaczcie. Z łatwością może nas po trafieniu zrzucić. Właśnie on się w tym specjalizuje. Mhm. Dosyć potężny jest, łatwo spamuje. Naprawdę, na tego przeciwnika trzeba naprawdę, naprawdę uważać! Jezu! Dobra, jesteś mój. Jeden strzał tylko. O, Jezu, dobra, może nie jesteś mój? Nie, no jesteś. Okej, ale naprawdę, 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 naprawdę uważajcie na to. O, Dark Moon Grass. Super. Spadaj tam na dół, gigancie. Super. Tutaj będziemy mieli zasadzkę, sporo siana jest, no właśnie. O Jezu, nie mogę przez ścianę uderzyć. Dark Souls mogłem przez nawet taką ścianę z cegieł.
O Jezu! Ostrożnie, ostrożnie, nie zabiłem go. Okej. I teraz kolej na ciebie. Super. Czy coś jeszcze tutaj będziemy mieli? Na pewno coś tam w, sie- w sianie będzie na nas czekało. Coś tam leży na stówę. Więc sprawdźmy. Nie ma nikogo. To jest coś nieprawdopodobnego wręcz. Hmm, ale wydaje się, że nie ma. No dobra, no to lecimy na górę w takim razie i mamy kleszcze. W takim razie odsuńmy się, żeby mnie... Okej, ta krew na mnie nie wytrysła. To wiecie co? Teraz to tak sobie skojarzyłem. Te kleszcze, ta krew, która wytryska po zabiciu, to jest tak jak w namalowanym świecie Aramis. Mm, w Dark Souls. Tam byli tacy biegający z takimi jakby wielkimi yy, krwiakami na sobie i to było na podobnej zasadzie, że krew była trująca. Teraz dopiero kolejne tutaj yy, jakby połączenie tych dwóch gier zauważyłem. Naprawdę nieźle, nieźle. Widać, że twórcy korzystali z podobnych motywów, tworząc Dark Souls. Dobra, później sobie podniosę ten skarb, który tak jest pewnie zielona trawa. Jezu! Właśnie dlatego ich nienawidzę. Oddalmy się, oddalmy się i uleczmy się w spokoju. To tak patrzy się. Czekam na śmierć. Dobra. To już raczej nic z niego nie wypadnie nam ciekawego, więc możemy iść dalej. Zwróćcie uwagi na, uwagę na te larwy takie na ziemi, na ścianach i wszędzie. Tutaj też jedzą jakieś zwłoki i tak dalej. Smacznego. Ponieważ już teraz chyba będziemy wchodzić sobie na bossa, który jest właśnie złożony z tych oto larw. Jest on cał- w całości zbudowany. Właśnie z takich larw, z takich robaków, które również będą nas konsumowały na żywca. Zobaczycie zresztą, o co chodzi w tej oto cutscence. Zapraszam. Specjalnie właśnie tak przez chwilę nic nie mówiłem, żebyście mogli sobie posłuchać tego soundtracka podczas walki z tym bossem, którym jest Lechmonger. Ponieważ ten soundtrack jest według mnie jednym z takich, no, najbardziej specyficznych w Demon's Souls i szczerze mówiąc całkiem za nim przepadam. Jest trochę taki straszny, trochę taki bardziej mroczny może, ale jest naprawdę fajny. O właśnie, i oblepił nas tymi larwami malutkimi, które nas konsumują, przez to chyba nie możemy robić przewrotów. Nie możemy również się tak bardzo efektywnie leczyć trawą, jakbyśmy robili to normalnie. Zobaczcie zresztą. Jezu, jak bardzo!
Ale mi te cholerstwo pochłania energię do leczenia. Dobra, spadło mi z tułowia, z nóg również. Teraz jestem wreszcie dopuszczony, że tak powiem, do tego, żeby się leczyć efektywnie. O, już nie. Dobra, zaatakujmy w końcu Lechmungera. Piękne obrażenia. O, nie trafił mnie, mam szansę znowu go uderzyć. Dobra, już ponad połowa zdrowia. I jeszcze raz. I ostatni strzał. Powinien już go załatwić, dokładnie. Pięknie i to by było na tyle z tego pierwszego bossa. Pamiętajcie, pierwszy boss w nowej krainie. Oczywiście, że pierwszy boss zawsze jest prosty. Ten boss akurat aż taki prosty nie jest. Naprawdę, nie jest aż taki prosty, dlatego uważajcie i nie idźcie tutaj na samym początku gry, bo może on was pozbawić tej możliwości leczenia się zieloną trawą, bo wtedy to naprawdę będziecie się mało leczyć. A w dodatku ma całkiem wysokie obrażenie, taki atak, taką furię, że tak kończynami wymachuje na wszystkie strony świata, tak jak już tam właśnie widzieliście zresztą, jak się kilka razy od tego musiałem obronić. Czy my tutaj mieliśmy jakiś skarb za tym? Nie, wydawało mi się, że tam coś się świeciło. Tutaj mamy, okej. I tutaj jeszcze jest. No jednak się nie wydawało, coś tutaj jednak było. No, tak więc y, to by było na tyle. W takim razie podnieśmy sobie duszę. I nie będziemy się cofać do Nexusa, tylko rozpoczniemy sobie od razu kolejną lokację. Tak więc zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Dzięki za uwagę, zapraszam do oceniania tego materiału. Cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!